Tak wyglądało Ubocze rok temu po lipcowej powodzi. A tak Ubocze wygląda dziś. Skończyła się właśnie przebudowa drogi, budowa mostu i umocnień.
Kończy się w tej chwili inwestycja przebudowy drogi powiatowej 2298D. Cały odcinek przebudowywany ma długość 10 km 180 metrów. Zostaje on wybudowany dzięki pomocy Ministerstwa Cyfryzacji i Administracji z Funduszu Powodziowego.
Bardzo się cieszę, że już nastąpił finał tej drogi. Wreszcie po tym 10-kilometrowym odcinku będzie się jeździć bardzo dobrze. To jest bardzo duża wygoda dla mieszkańców Ubocza, Rząsin i Wolbromowa. To najdłuższa droga i chyba w historii gminy najdłuższa oddana do użytku i zawdzięczamy to przede wszystkim zarządowi powiatu, osobiście panu staroście i osobiście również zarządowi dróg powiatowych na czele z panem Markiem Makowskim.
Tymczasowy most to już przeszłość. Teraz mieszkańcy przemieszczają się mostem z prawdziwego zdarzenia.
Most odebraliśmy miesiąc temu. Termin zakończenia był 30 sierpień. Wartość robót z kontraktu to jest 543 tysiące złotych. Natomiast droga, inwestorski kosztorys wynosił 4 miliony. Najkorzystniejsza oferta wyniosła 2 miliony 247 bodajże.
20% kwoty to środki własne gminy i powiatu.
W ramach przebudowy nie wykonywaliśmy poszerzeń, ponieważ tutaj w tej wiosce i nie tylko w tej, a również w Rząsinach pas drogowy posiadamy stosunkowo wąski. Jak Państwo widzicie, domostwa niekiedy są tuż za krawędzią jezdni, także poszerzenia są wręcz niemożliwe. Natomiast w ramach tej przebudowy zostało zastosowanych wiele nowych elementów odwodnienia drogi. Chcielibyśmy uregulować te sprawy wody, które są bardzo trudne i w tym wypadku zostały zastosowane pewne takie elementy.
Tak długiej drogi jeszcze nigdy w życiu nie oddawaliśmy. Ona była bardzo ważna, bo była poturbowana już i ze względów technicznych, ale również i tegoroczna i ubiegłoroczna powódź też się przyczyniła do tego, że była w złym stanie technicznym. Także jesteśmy bardzo wdzięczni. Oczywiście gmina też jakąś cegiełkę 100-tysięczną się dołożyła i cieszę się, że wreszcie mieszkańcy będą jeździć po dobrej drodze i ona służyła jak najdłużej dla wszystkich użytkowników drogi.